94. rocznica Bitwy Warszawskiej, Dzień Wojska Polskiego oraz przygotowania do obchodów 75. rocznicy wybuchu II wojny światowej to tematy posiedzenia Powiatowej Społecznej Rady Kombatantów i Osób Represjonowanych. Aby uczcić rocznicę cudu nad Wisłą, uczestnicy spotkania obejrzeli krótki film tematyczny, wysłuchali wspomnień i obejrzeli pamiątki rodziny Bogdana Bezega, prezesa Związku Weteranów i Rezerwistów Wojska Polskiego. Po czym w dyskusji wspominali wojenne losy swoje oraz swoich bliskich. Omówiono także przygotowania do obchodów rocznicy wybuchu II wojny światowej. Odbędą się one w dniu 1 września o godzinie 12. W tym czasie delegacje kombatanckie oraz samorządów miasta Jawora i powiatu jaworskiego złożą wieńce w miejscach pamięci narodowej przy grobie nieznanego żołnierza polskiego przy ulicy Rapackiego, przy pomniku Sybiraków przy kościele Świętego Marcina oraz pod tablicą upamiętniającą więźniarki francuskie na dziedzińcu Zamku Piastowskiego. Główne uroczystości odbędą się na Jaworskim Rynku o godzinie 13. Natomiast część oficjalna i artystyczna w Teatrze Miejskim odbędzie się o godzinie 13:40. Tradycyjnie już na zakończenie posiedzenia członkowie Rady z okazji Dnia Wojska Polskiego złożyli biało-czerwoną wiązankę na grobie nieznanego żołnierza polskiego.